Siemanko ludzie, tutaj wasz Kichalik i witam was w kolejnym odcinku, w kolejnej recenzji. Tym razem zrecenzuję wam pada od Speedlinka, którego zakupiłem już jakiś czas temu. Widzieliście unboxing, widzieliście test tego pada. W linku poniżej w opisie będziecie mieli, znaczy w opisie będziecie mieli <laughs> link do unboxingu i testu. Słuchajcie, ja tego pada już mam bardzo, bardzo długo. Za 80 zł powiem wam szczerze, że naprawdę nie narzekam. Każda nowa gra go wyłapuje, nawet starsze produkcje go wyłapują. Nie mam problemu z graniem na nim. Wygoda, naprawdę komfort gry, ja już przywykłem, wiem jak go trzymać. Shootery, ja nawet nie sądziłem, że będę na nim grał w shootery. On oczywiście kabelek ma, tak jak widzieliście, dość długi. On mi trochę wisi. W shootery tym padem grać jest naprawdę miodnie. Słuchajcie, ja zacząłem potem to testować po nagraniu na Batmanie. Pograłem potem w Batmana. Potem grałem... Co ja grałem? W Burnout Paradise City. Powiem wam szczerze, że tym padem jeździ się naprawdę tak wygodnie. Pod tymi triggerami jak się jeździ, gaz, hamulec. O Jezu, to jest normalnie taka wygoda, nie... Usadowi się człowiek naprawdę wygodnie i sobie jeździ, nie? Natomiast kolejną rzeczą, dlaczego wspomniałem o shooterach, Max Payne 3, słuchajcie, Max Payne 3, na którym też to testowałem, jak się gra, jak się strzela, celuje i tak dalej. To jest normalnie piękne. Za 80 zł ja naprawdę każdemu polecam tego pada. Kabel także się sprawuje super. Każda gra go, tak jak mówiłem, wyłapuje. FIFA World także go wyłapuje, pięknie śmiga. Co tam jeszcze? Trochę upierdliwym jest to, gdy wyłapuje go Battlefield 4 bądź 3. Żeby grać sobie spokojnie, no trzeba go odłączyć, ewentualnie wyłączyć to w opcjach. Ja po prostu odłączam pada, bo mi się nie chce bawić w opcjach z wyłączaniem pada. Kolejną grą, w którą grałem na tym padzie, to jest Mafia 2. Mafia 2 ma już swoje lata, ale nadal świetnie się w nią gra. Pad naprawdę świetnie się spisywał, naprawdę świetnie współgrał z tą grą, płynnie, na każdy ruch postać reagowała, samochód reagował, strzelaniny, pościgi, no coś wspaniałego. Czasem się wkurzałem, no bo normalnym jest, że jest trochę inaczej grać na padzie niż na klawiaturze, ale mówię, każdemu polecam gorąco tego pada. Mała cena, duża wygoda, dobre wykonanie i Naprawdę dość duża poprawa komfortu grania. Naprawdę polecam każdemu. 150, no myślę, że jeżeli ktoś ma powiedzmy 150 zł, no to jest w stanie to wydać, kupi sobie pewnie od Xboxa oryginalny. Natomiast no nie wiem, no szczerze mówiąc ja bym się trochę obawiał, czy aby na pewno tego Xboxowego stare gry będą wyłapywać. Tego pada też testowałem na Dead Space 1. Myślę, że któregoś dnia wam randomowo nagram odcinek z Dead Space'a 1 i byłem zaskoczony, że go wyłapało, bo jednak Dead Space 1 też nie jest już nową produkcją. Wyłapał bez problemu. Trochę ciężko się gra, ale idzie się przyzwyczaić. Potem go testowałem na Hitmanie Absolution, którego i tak muszę przejść, więc jeszcze trochę go poużywam. Także wyłapał go bez problemu. I też fakt faktem tam w opcjach jest <laughs> możliwość ułatwienia celowania, tam jest poprawa celowania czy coś w tym stylu. Ja z tego zrezygnowałem, szczerze mówiąc, bo jest to trochę oszustwo, nie ma czegoś takiego na klawiaturze i myszce. Proste. Na padzie utrudnienie jest większe, nawet celowanie, w ogóle strzelanie bez włączonego celowania, bez przybliżenia jest cięższe, natomiast wygoda jak najbardziej nie odczuwa się tego. Także mówię, jeżeli recenzja Wam się podobała, ja dość dużo powiedziałem o tym padzie od firmy Speedlink na nagraniu. Także mówię, recenzja i w skali od 1 do 10 daję 10. Naprawdę daję 10. Guma dobrze trzyma, dobrze chodzą analogi, nie ma żadnych martwych punktów, nie ma czegoś takiego. Przyciski chodzą gładko, chociaż no fakt faktem niektórzy narzekają na głośność tego pada, tak jak się siedzi na TeamSpeaku, na Skype'ie i się gra na tym padzie, jednak on jest słyszalny, jest głośny, natomiast pomijając to daje 10, naprawdę daje 10 i polecam. Także jeżeli Wam się podobało, to oceniajcie, trzymajcie się i na razie.